Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was na premierze zdrapki Szalone dwadzieścia, zdrapki za dwa złote i w tej zdrapeczce możemy maksymalnie wygrać dziesięć tysięcy złotych, ale najwięcej wygranych jest właśnie po dwadzieścia złotych, tak jak widzicie, trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt wygranych. Tutaj mamy legendę oraz zdrapkowe ciekawostki. Szalone dwadzieścia to zdrapka dedykowana dwudziestoleciu zdrapek. No i z tej okazji my również wzięliśmy dwadzieścia takich zdrapek, także nasza inwestycja to czterdzieści złotych. Myślę, że od siebie wszystko już powiedziałem, a jedynie jeszcze co mogę dopowiedzieć, to musimy znaleźć tort pod warstwą ścieralną, no i oczywiście zdrapać przypisaną do niego kwotę, jaka tam się kryje. My tego nie wiemy, a zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Jeszcze przed drapingiem chciałem serdecznie pozdrowić osoby i kanały takie jak Ewelina Stus, Bronisława Chorodecka, Maksiu M, Barbara Kaszuba, Babcia Basia, <laughs> Marcin Grzesik, Grażyna Małys oraz jej wnuczka Oliwia Saj. Serdeczne pozdrowienia dla Was i trzymajcie za mnie kciuki, lecimy. Ja sobie może jeszcze zrobię małe cięcie i wezmę sobie łyka wody, także jestem za sekundę. Ok, także zaczynamy. Aha, i dzisiaj, tak jak standardowo mi się zawsze uda, to zaczynam od zdrapki numer jeden. Dzisiaj z całej paczki wybierałem, także szukamy, szukamy, szukamy tortu. Są fajerwerki, tortu nie ma. Czapka i banknot. Także pierwsza zdrapeczka jest pusta. Skrzynia. Fajnie się drapie tą zdrapeczkę. Nie ma tragedii. Pusto, pusto. O, mamy tort. Mamy tort, a pod warstwą tortu dwa złote. <laughs> Warstwą tortu. Ok, także pierwsza zdrapeczka już jest. Pusto.
Nie to, co trzeba. My szukamy tortu. Gdzie jest tort? Samolot, auto, prezent, łódka, czapka, bank, monety, czapka, auto, łódka, toast, portfel, fajerwerki, samolot, pusta. Może ja za szybko drapię te zdrapki. <laughs> Auto, kwiaty, banknot, portfel, prezent, toast. Także niestety też pusto. Chyba dzisiaj słabo wybierałem. Same pustaki normalnie. Również pusto. Balon, kwiaty, prezent, monety, skrzynia, czapka, fajerwerki, bank, balon, kwiaty. Jest tort, moi drodzy, jest tort, także coś tutaj jest. Dwa złote również. Proszę bardzo. Dwa złote. O, musicie znaleźć taki torcik. Szukamy dalej. O, mamy torcik, fajnie. Mamy kolejny jakiś. No to dobra, to patrzymy, co tutaj jest. Ha, ha, ha! Mamy szaloną dwudziestkę. Fajnie, fajnie, fajnie. Proszę bardzo. Dwadzieścia. Chciałem tą dwudziestkę mieć. Szukamy dalej. Auto, balon, portfel, skrzynia. Ok, także tutaj pusto.
Szukamy, szukamy. Kwiaty, banknot, fajerwerki, auto, także pusto. Dajcie znać koniecznie, jak u Was wynik w komentarzu. Tutaj pusto, pusto. Samolot i banknoty. O. Prezent, czapka, bank, banknot. Także niestety nic. Ok. Fajerwerki, samolot, skrzynia, łódka, kwiaty, prezent, portfel, balon. Także tutaj nic. Szukamy, szukamy. Samolot, łódka, prezent, monety, kwiat, skrzynia, fajerwerki oraz balon. Także również pusto. O. Worek, fajerwerki, monety, banknot, bank, toast, samolot oraz balon. Dużo tych balonów na końcu. No i moi drodzy, ostatnia zdrapka, setna. Zobaczymy, zobaczymy. Bank, toast, czapka, fajerwerki, banknot, worek, kwiaty oraz portfel. Ok, także premierę mamy zaliczoną. Całe szczęście, że ta dwudziestka padła, bo byłoby naprawdę bardzo słabo.
A tak wynik jest w połowie, może ciutkę więcej niż połowa zwrócony. W drapingu, tak jak widzicie, trafiliśmy tą dwudziestkę, także tutaj mamy dwadzieścia złotych, dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. Także czterdzieści złotych inwestowaliśmy, a dwadzieścia cztery wygraliśmy. szesnaście złotych jeszcze jesteśmy do tyłu. Mimo wszystko mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Koniecznie zostawiajcie komentarze, jaki wynik u Was padł w tej zdrapce. Jestem bardzo ciekawy, co tam udało Wam się wydrapać. Może coś więcej niż mi. <laughs> Dzięki za oglądanie, łapeczki w górę, jeśli się podobało oczywiście. Zachęcam do oglądania kolejnych moich odcinków i do zostawienia subskrypcji. Hej, cześć i do zobaczenia!